Ôspocznij. No i zasadniczo mogym.
No i w sumie. No to zrób ready. Nie, nie, to, a ty już lecisz, rozpocznij,
Ja, jŏ se tu, jŏ już nagrywōm.
No. To jŏ se zacznã. No jak wybiera mapa, bo to sam jest tyle. Prehistoria. No to dobra. A bierzemy to. Dobra. Mam nadzieję, że to pójdzie. Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco, a ze mną jest Mikołaj.
Witam państwa.
Witamy was, gramy dzisiaj w Wojny Robali. Dzisiaj tryb żywioły, tak naprawdę jeszcze nie grałem, nawet z Sołem nie grałem tego, więc... A przegraliśmy już troszkę tych trybów. Cóż, mamy po cztery robaki, Mikołaju.
I co tutaj takiego jest?
No zobacz.
Czy ty wiesz, o co chodzi?
Żywioły są jakieś płonące gadżety. Są też jakieś, czekaj, są, a, bo tak, są związane z wodą i są związane z ogniem.
Faktycznie.
Ponieważ mamy jakieś balony z wodą, mamy jakieś bronie, które strzelają wodą, pistolet na wodę. Zobaczcie. <laughs> No i jeszcze...
Czy mnie to zabolało?
Ja muszę zobaczyć, co ty robisz. Leszczyka chcesz zabić.
Co ja robię? No, tak, co ja mogę zrobić? Patera.
Nie, ale to się, czekaj, bo to się, ja ci powiem, bo to się samemu.
<laughs>
Zrobisz se samemu ała. No, no, wyżej, wyżej, wyżej. O kurde, dobra, dobra.
Jopito.
Aż mnie tam, chłopie, ale mnie tam wrzuciło do góry.
No, Ale takie to cienki jest ten miotacz, powiem szczerze.
Ata. Cienki bolek, no.
Cienki fest.
Cienki fest. Kaj my sōm? Dobra, my sōm tu. Czekaj, ty masz takiego wąsacza w ogóle. Skąd ci się to wzięło, powiedz mi? Czy to jest podobizna znanego streamera?
To jest podobizna znanego Otto Bismarcka.
Czekaj, gdybym ja pistolet na wodę... Zobaczymy, Pobawmy się.
O nie? To nie ma śmigus dyngus.
O, o, mina! O kurde.
Przetorbiło mnie.
Trochę mi nie wyszło tak, jak chciałem. Ale sprawdzamy generalnie, co tu jest.
A tam w tle aż wulkan. I tam dinozaur stoi w ogóle.
Dinozaur. On tam coś wcina, jakiegoś dinoburgera.
A tu jest jakaś błyskawica, tylko że tak przy minie.
No weź sobie tą skrzynkę, tam są fajne rzeczy. Idź bliżej.
Co to jest?
Idź, idź, idź.
A.
Idź do tego zielonego, to jest Checkpoint.
Dobra, dobra.
To jest checkpoint.
<laughs> Tyś jest checkpoint. Jakby to tak może się...
A co to jest, lina?
No nie wiem.
Jak tyś to zrobił, że tyś przeszedł? To nie
Bo jŏ jest taki maciupki.
A, bo maciupki nie muszą.
O, ciupaga.
No to dobrze, że jest maciupki, boś się wbił.
<laughs> Śmieją się z ciebie.
Beka.
<laughs> Beka, chłopie, taka beka. No dobra, co my tutaj mamy? Zatruty karabin. <laughs> Dobra, jak to się robiło? Używam tego. Wymieniam. O, i to jest na przykład leszczyk jak najlepszy. Bo to jest leszczyk pierwsza klasa, patrz. Leszczyk pierwsza klasa i ja teraz sobie wybiorę jakiegoś super robala. To jest bomba benzynowa. O! To ja lubię.
Już się boję.
Dobra. Kurde, tak troszkę... Tak, no dobra.
No i...
No chyba nie bardzo. <laughs> Chyba nie wyszło, ale coś tam zabrane, coś tam zabrane.
No tak średnio.
Może być. Wiesz, to troszkę dodało tutaj dramaturgii.
Oczywiście.
Dramaturgia jest najważniejsza.
Co ty my tutaj jeszcze mamy?
No i co, utopisz mnie może? O nie, no Niklaus, ty chyba kurde jakąś staro golonka na Barbórce zjadł. Albo wiesz co? Tyś groch z kapustą jadł.
Ja. To jeszcze mnie od ostatniej Wigilii mnie trzymie.
Tak ciamper tak zwany. Albo wiesz, jak ziemniaki, groch z kapustą to jest ciamper. Nie wiem, czy u ciebie też tak go dali.
Ja. Nie, ciamper? Nie, bo u mnie był groch z kapustą, ale bez ziemniaków.
No, no, ale to... Dobra, spoko, spoko, bo mój jest taki, on się tylko taki wydaje, wiesz, Borok. Ale to jest taki zwinny gościu. Patrz, jaki on jest, kurde, on jest sopie, inteligentny, wszystko, nie?
<laughs> Dwa fakultety.
No, to jest pan doktor, doktor robalstwa. I teraz Pinky. Czy to jest twój Pinky?
To jest mój Pinky.
A ja tak bardzo klasyką pojadę w tym momencie, bo klasyka jest najlepsza. Klasyka kina akcji tak zwana. O, jeszcze na minkę. A niestety nie. Jeszcze, ale woda tam się... Może ci tą minę ona się ukryła.
Zalało minę.
<laughs>
A to może ja też tak... Albo... Uuu. Albo nie. To nie. Ale coś by tu można.
Gdzie ty dzwonisz?
Na policję.
Na tą Twitchową i YouTube'ową?
Tak.
To jest policja, proszę przyjechać na YouTube'a. Ten, YouTuberzy się sprzedali. Linki do sklepów i do swoich kont wprowadzają. Ej, musiałaby być taka, nie?
No tak przeciętnie.
YouTube'owa policja.
<laughs> Policja.
Co my tutaj mamy? A my mamy tutaj koleżkę. Witam cię, Ata. No dobra, ale ja nie mogę tak. Bo tu jest... O fuj, ja jestem zatruty.
Zielony zgnity.
No dobra.
Ło, no toś zalał teraz. To żeś zalał.
Czekaj, bo ja to specjalnie robię, bo ja chcę tutaj troszkę tak...
Zalać robala, krótko mówiąc.
No, dokładnie. Dobra. I teraz, moi drodzy, ja wam pokażę taktykę na dziką... Kurde... Nie wiem kogo. Nie ma granatów! <gasps> No! Kurde, pieroństwo. Dobra, jolo.
O kurde.
No to zobaczymy.
<laughs>
Samemu sobie zabrałem, ale wiesz, to jest samobójca.
O nie!
To był pan samobójca. Wszyscy się topią.
O nie. Niklaus zalany.
Niektórzy mówią, że najlepiej jest zalać robala. No to właśnie dzisiaj to prezentujemy.
Ja.
Pokazujemy wam, jak zalewać robala, ale w sposób taki, wiecie, nawet dobry dla osób niepełnoletnich.
Kulturalny, bezalkoholowy.
Dokładnie. Podobno młodzież potrafi się bawić bez alkoholu, no ale kurde, podobno <laughs> jak ma narkotyki.
Jak ma narkotyki ino. <laughs> No, nie, nie, nie.
Nie, co ty mówisz? Ja się bawiłem całe, kurde, całe dzieciństwo, a i dalej, bo można powiedzieć, że jesteśmy dziećmi dalej, tak?
Wszyscy jesteśmy dziećmi jednego Boga.
Dokładnie. No w Sosnowcu to są te gorsze dzieci tego samego Boga, ale...
A kiedyś tak, że na Rojcy to.
No Rojcy. No ale Sosnowiec to jest taki troszkę wysunięto
<laughs> Ło, ja nie zdąża!
część legendarnej hołdy rojcowskiej. O kurcze. Mocarze.
Brrr.
No dobra. I teraz co tu się dzieje? Skrzyneczka, bonkol, dobra, no to jest super. To czy ja mogę latać? Mam kostium płetwonurka. No dobra.
I co ci z tego? No moje cały mecz się opiera na zalewaniu wodą.
No bo to jest żywioł.
To jest żywioł.
Żywioł wody. Z tym, chopie, nie pogadasz.
Ten odcinek dedykujemy wszystkim, którzy mieli kiedyś zapalenie pęcherza.
<laughs> O matko.
<laughs>
To nawet nie gadaj. O, jest święty <gasps> To ja muszę tam iść! Ziomeczku, ziomeczkwaty. Ciekawy jestem teraz, czy to zadziała. Bo ja nie wiem, jak on pod wodą się zachowuje, nie?
O nie. O nie.
O, on się dobrze zachowuje, mi się wydaje.
Ło.
O, ale hukło. Jak w Rainbowle, jak flashbanga.
Aż mi piszczy.
O nie, jeszcze ten bonkol tam.
<laughs>
O nie, nie!
Kule bele.
Ale my mamy wyrobisko.
<laughs> No i teraz nie wiem co. Uuu, a tam ta beczka.
Nie, nie, nie trafisz.
Uuu.
To jest za nisko, wiesz? Za nisko. Ach, trafił jednak.
<laughs> Pa i cię spłucze jak w sraczu.
Basen jak w Tarnowskich Górach, kurde, aquapark.
Ja.
O nie, poszło, po mnie.
Albo na Księży Górze.
Dobra, no to ty masz już takich zdechlaków troszkę. No jak ja mam Nie, no ja nie wiem. Jak ja mam dolecieć tam? Czy jest jakaś mina naprowadzająca? Atak napalmowy, o. Czyli co to jest? Na palmę. Palmą będę atakował.
No na palm, jak sama nazwa mówi. Będą jakieś palmy i coś na nich. <laughs>
Dobra, ja muszę tak zaatakować. Jest wiatr jakiś? Aha. To ten wiatr mi się nie podoba. Dobra, to tutaj zaatakujemy.
Idzie. Idzie Mikołaj.
Ale to zwieje.
Nie, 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 będzie, będzie.
Ale to...
Chyci, chyci.
Ale...
Ale mało ugasiło od razu.
Ała.
O nie, i ta woda.
<laughs>
Czyli przetrwałeś, przetrwałeś to.
No i teraz...
Mi się to nie podoba, bo to jest, wiesz, to jest taka taktyka, jak stosowali w II wojnie światowej.
Spalona ziemia.
Że dopóki żołnierz oddycha, to może zabijać, nie? Dlatego nie zostawiali rannych. No i na przykład ty w ogóle zaprezentowałeś tutaj...
<laughs> Spłukałem, <laughs> krótko mówiąc, toaletę. <laughs>
<laughs> Poszło.
Poszło z biegiem ruły.
Powiem ci, ale przynajmniej gacie czyste przynajmniej. O kurde, co to jest? Bunkrołamacz. No ja myślę, że to jest super rzecz. Uwaga! Odpalam bunkrołamacz. To będzie dobre. Patrz.
Uuu.
What?
<laughs>
Co to było?
Nie wiem, w minę, ale ta mina, nie, ona się nie rozwaliła.
Może rykoszet poszedł.
Ej, ty masz więcej tak jakby punktów, pomimo że ty masz jednego chopka, a ja mam czterech.
Ej, no dobra, ale ty masz serio czterech?
No!
O matko i córko. No i co, powiedz mi, co ty teraz. Ej, weź pływaj, ej, tu się da pływać, serio, masz taki hełm.
<laughs>
Ale nie, nie, nie żartuję, naprawdę, tlen, jest coś takiego, możesz normalnie pod wodą pływać.
Tlen, faktycznie, ale ja ci nie wierzę. Tyś jest niewiarygodny.
No dobra.
Ja mogę zrobić ino coś takiego.
I co, ty się przeteleportujesz mi tu? Nie, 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 idź z tym bunkrem, nie, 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 nie.
No!
Uff. <gasps> Nie, nie, uff.
What?
Co to?
Co?
Ojejku, jak to się udało. A to by mnie szturchło.
Jak? Ej, to jest głupie jakieś.
To jest super właśnie.
<laughs>
Teraz czekaj, ja muszę ci tak zrobić. O, dobra, to muszę cię pojechać. Kurde, bo ty się nie znasz.
O nie. Kolec bolec.
No!
<laughs>
Nie, to nie działa! Fizyka nie działa. Nie, no fizyka nie działa, no nie. To my gramy. Mikołaju święty, przynieś nam prezenty.
Kurde.
Nie wiem, jak to zrobić, ziom. Nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, krótko mówiąc.
Nie wiem, jak to będzie. A, masz szczęście, że ta woda tam... O kurde, utopiłeś swojego ziombla.
Tak?
Nawet dwóch chyba.
Jo, to smola!
Dwóch utopił.
Jaki fail!
Ale dwóch utopił. To dobrze, fajny, ej, mi się to podoba, że jesteś fajny kolega, wiesz?
Jaki głupi! <laughs>
Że jednak dajesz mi szansę.
Aby nie było, że jednak tu przegram. No. Klasyka kina akcji.
Tela.
I wszyscy normalnie klaszczą. Klap, klas, klap, klas, klap, klas. O, i sam. I wygrałeś jednym. Kto tam wygrał? Kto to był? Jak on się nazywał? Nie wiem.
To był Niklaus w każdym razie.
<laughs> Dobra, w każdym razie ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję tobie, Mikołaju.
Ja również.
I linki oczywiście wszystkie potrzebne, no, są oczywiście w opisie. Jak chcecie sobie kupić gierkę, to też tam jest link do sklepu G2A, jak chcecie z nami zagrać. No i może następny mecz już niebawem na YouTubach, nie?
Tak.
No, to pa pa.
Pa, pa.
No, to my se, moi drodzy, ponagrywali. Ja przepraszam, że nie czytałem na czacie wiadomości, ale nagrywałem sobie Dawid materiał.
Dobra, ja będę zaraz.
Dobra, dobra. I bez to nie gadałem. Ale już patrzę, co się dzieje. Zabił trzech swoich i tak wygrał. No, dobra, ja sobie to zatrzymię i to